Krótki poradnik, jak zarabiać na promowaniu linków jeden. Wybierz odpowiednią niszę, zdecyduj, w jakiej dziedzinie chcesz działać. Wybierz temat, który Cię interesuje i który ma potencjał na zysk. Może to być moda, zdrowie, technologia czy podróże. dwa. Zarejestruj się w programie partnerskim, znajdź program, który oferuje możliwość promowania linków i zarejestruj się. Upewnij się, że oferowane produkty lub usługi są zgodne z Twoją niszą. trzy. Twórz wartościowy content, zacznij pisać bloga, tworzyć filmy na YouTubie lub publikować posty w mediach społecznościowych. Twoje treści powinny być interesujące i angażujące, aby przyciągnąć uwagę odbiorców. cztery. Promuj linki, wstawiaj linki partnerskie w swoim kontencie. Możesz je umieścić w artykułach, opisach filmów czy postach na mediach społecznościowych. Staraj się to robić w naturalny sposób, aby nie zniechęcać odbiorców.